Posłuchaj, jest taki moment w cyklu księżyca, kiedy coś w środku zaczyna się poruszać. Nie głośno, nie dramatycznie, ale wyraźnie. To właśnie wtedy, 26 stycznia, w pierwszej kwadrze księżyca pojawia się napięcie między tym, co znasz, a tym, kim naprawdę chcesz się stać. Możesz poczuć lekkie rozdrażnienie, wątpliwości, opór przed działaniem. I to jest w porządku, bo ta faza nie jest po to, żebyś marzył. Ona jest po to, żebyś zrobił pierwszy krok. Chcę, żebyś przez chwilę pomyślał, co w twoim życiu domaga się ruchu, co odkładasz, mimo że wiesz, że to ważne. Nie musisz zmieniać wszystkiego. Wystarczy jedna decyzja, jedno małe działanie, które potwierdzi, że traktujesz siebie serio. Teraz jest dobry moment, żeby wrócić do swojego ciała. Zadaj mu pytanie, czy dajesz mu to, czego potrzebuje. Może wystarczy dziś wcześniej położyć się spać, wypić więcej wody, zrobić spokojny spacer. Nie perfekcyjnie, no tylko prawdziwie. Bo konsekwencja jest teraz ważniejsza niż idealny plan. A w relacjach możesz poczuć potrzebę szczerości, powiedzenia czegoś, co długo było w gardle, postawienia granicy, przyznania się do potrzeby bliskości. To moment, w którym prawda oczyszcza, nawet jeśli przez chwilę robi się niewygodnie. I chcę, żebyś to zapamiętał. Pierwsza kwadra księżyca nie pyta, czy jesteś gotowy. Ona pyta, czy jesteś uczciwy wobec siebie. Więc dziś nie wybieraj wygody, wybierz ruch, nawet najmniejszy. A jeśli czujesz, że coś w tobie właśnie się budzi, napisz w komentarzu, co chcesz wreszcie ruszyć w swoim życiu. Liczy się decyzja i pierwszy krok, czyli działanie. Powodzenia.